Guess who's back? Back again. Shady's back. Tell all friends.
Cześć, witam Was bardzo serdecznie po tej długiej wakacyjnej, dwumiesięcznej przerwie. Wreszcie wróciłem, żeby kontynuować moje nagrania o Summoners War i postanowiłem, że wrócę w takim formacie odrobinę vlogowym. Dzisiaj sobie pomówię do telefonu, który stoi na statywie przede mną na biurku. Czuję się z nim odrobinę nieswojo, ale myślę, że przywyknę do tego nowego formatu i nowej jakości. Dzisiejszy film będzie zatytułowany Dlaczego nie płacę Com2uS, albo może inaczej, może dlaczego jestem free-to-playem. Jeszcze się nie zdecydowałem na tytuł. <clears throat> Kiedy tak się nad tym zastanawiałem dłużej i myślałem nad tym, co ja właściwie chcę przekazać w tym filmie, wpadłem na taki pomysł, że w sumie tych powodów jest więcej niż jeden. Pierwszy powód, dla którego nie chcę wydawać pieniędzy, jest dosyć prozaiczny. Po prostu ich nie mam. Znaczy, nie mam na to, żeby wydawać na taką grę jak Summoners War, albo właściwie na żadną grę, bo rzadko kiedy kupuję rzeczywiście gry, a jeśli już kupuję, to są to pewne produkcje od Blizzarda, które nie są w modelu free to play, tylko buy to play. Kupując raz, będę mógł się cieszyć tą rozgrywką przez dłuższy czas, a w przypadku takich gier mobilnych, no to wydawanie tych pieniędzy wiąże się z pewnym ryzykiem i pewną gamblerką. Co do kont. Łatwo rozpoznać konto osoby, która włożyła w grę trochę więcej pieniędzy. Łatwo rozpoznać takie konto, zwłaszcza po tym, że obfituje zwykle w dużą ilość naturalnych piątek na przykład, albo w summony, które są bardzo, bardzo dobrze zrunowane. <clears throat> I to jest dosyć charakterystyczne. Ja teraz sobie przeskoczę po paru kontach osób, które no, wiadomo o nich, że nie są free-to-playami i to się odznacza. Nie będę wymieniał ników tych osób, bo to przecież nie o to chodzi, tylko chciałbym właśnie pokazać te parę rzeczy, jak to się różni, jak moje konto na przykład i mój zasób naturalnych piątek czy innych summonów wygląda na tle tych osób, które rzeczywiście wsadzają tam pieniądze. No i możemy sobie zobaczyć wyraźną <laughs> różnicę w tym, że takie konta pay to play różnią się no, znacząco od mojego skromnego free-to-playowego konta. No dobra, ale powiedzmy, że gdybym miał te pieniądze, na co wtedy miałbym przeznaczyć je? No właśnie, odpowiedź nie jest taka prosta, ponieważ właściwie w Summoners War są dwie możliwości. Nasze pieniądze, które wsadziliśmy w grę, możemy przeznaczyć na przykład na refille. Jest to dosyć pewna inwestycja, ponieważ za pewną pulę kryształów będziemy mogli uzyskać pewną pulę energii, którą przeznaczymy na dungeony, rifty, czy na to, co nam się tam żywnie podoba. <clears throat> Zatem będziemy mieć na pewno jakieś dropy w postaci run, unknown scrolli, summoning stone'ów, czasem pewnie mystical scrolli i tak dalej, i tak dalej.
Jest to o tyle pewna inwestycja, że kupując refile za prawdziwą gotówkę, mamy 100% pewności tego, że na pewno coś uzyskamy. Na pewno uzyskamy coś, co nam się w jakiś sposób przyda, ponieważ nawet jeśli nie będą to dobre runy, które trafiają się rzadko, im dłużej gramy, tym ciężej o dobrą runę, która spełni nasze bardzo wybredne i bardzo wyśrubowane wymogi. Ale te słabsze runy można sprzedać i uzyskać mana stones za to, dzięki czemu możemy podbić pozostałe runy w naszym ekwipunku na wyższe poziomy, co daje nam oczywiście jakiś tam drobny progres. I to jest jakaś tam jeszcze inwestycja w grę, która byłaby dla mnie akceptowalna. Natomiast jej problemem jest to, że daje strasznie mało satysfakcji, bo wyobraźcie sobie, wsadzacie bardzo dużo pieniędzy w to, żeby odświeżyć częściej waszą pulę energii, żeby móc jeszcze więcej razy odwiedzić Gianta, no czy też Smoka powiedzmy. No to fajnie, możemy więcej razy iść na dungeon, no to super, ja wiecie, biorę sobie, robię przelew za kilkaset złotych, czy tam mówmy ogólnie za kilkadziesiąt czy kilkaset euro. W rezultacie mogę więcej razy odwiedzić Gianta B10 czy Smoka B10. Trip życia. Drugą opcją są tutaj paki. Wszelkiej maści paki. Czy to są Groft paki, które weszły jakiś czas temu przy update'cie, czy to są Devilmon paki, czy to są premium paki nawet, które oferują nam summony, możliwość summonowania czegoś. To jest druga opcja, w którą możemy włożyć pieniądze w grze Summoners War. No i tu się pojawia pewien problem. Czy jest to pewna inwestycja? Okej, możemy kupić pak, który zaoferuje nam jakiś tam boost do dropa, zwiększone doświadczenie na jakiś czas, możemy dostać też Devilmona, ale w co wsadzić tego Devilmona, jak już nie mamy w co, albo możemy po prostu summonować. No i tu się pojawia pewien problem, bo jeśli chcielibyśmy uzyskać rzeczywiście jakieś fajne summony, musimy się liczyć z tym, że po wydaniu pieniędzy na każdy nasz summon Mystical Scrolla mamy jakąś tam nikłą szansę na zdobycie naturalnej piątki, a to przecież o naturalne piątki głównie chodzi. No i teraz tak, użytkownicy i gracze w Summoners War, użytkownicy Reddita wyliczyli kiedyś, że żeby wysummonować naturalną piątkę, mamy szansę na to gdzieś tam 0,5%, czyli raz na 200 scrolli powinna nam wypaść naturalna piątka. W moim przypadku i według moich personalnych obliczeń szansa na to jest jakby tak trochę mniejsza, mniej więcej na 600 czy 700 Mystical Scrolli wypada mi jedna naturalna piątka, zatem musiałbym kupić 600 lub 700 Mystical Scrolli za pieniądze, żeby uzyskać naturalną piątkę. Gdzieś kiedyś wyliczyłem, że jeden summon to jest koszt około 2 dolarów, zdaje się, amerykańskich. Może dolara? Nie, chyba 2 dolarów. Więc jeśli chciałbym uzyskać naturalną piątkę, przy moim szczęściu i przy moim farcie, musiałbym wydać pewnie na to trochę ponad 1000 dolarów. A to jeszcze nie koniec, to dopiero początek. No bo kontynuując dalej. Jeśli to będzie naturalna piątka, a jest ich kilkadziesiąt, powiedzmy, jest ich kilkadziesiąt. Jaka jest szansa na to, że to będzie naturalna piątka, która będzie rzeczywiście użyteczna? Bo powiedzmy, kupiłem za te 1200 dolarów, tam, czy tam 1000 dolarów kryształki, które przeznaczyłem na premium paki, żeby wysummonować moje scrolle. Dostałem naturalną piątkę. I teraz tak, na pewno chciałbym dostać kiedyś tam Pernę, Prachę, Sirę, czy coś w tym stylu, ale jest też duża szansa, że to będzie jakiś Ganymede, Daphnis, Laika, Hellgirl, Hellgirl? Hell Lady. No słuchajcie, ja wiem, że te summony pewnie nie są złe i mogą się wydawać to dobrymi summonami i pewnie na jakimś etapie gry gracze bardzo szanują i doceniają fakt, że mogą korzystać z takich summonów, no, natomiast ja ich nie potrzebuję. Zatem wydając 1200 dolarów dostaję jedną naturalną piątkę, statystycznie oczywiście rzecz ujmując. I to może być piątka, której nawet tak naprawdę nie chcę i nie będę używał. To jest dosyć poważny drugi powód, dla którego jestem free-to-playem. Jest jeszcze trzeci powód. Firma, która sprzedaje nam te kryształy. A właściwie to może pomówmy sobie o tej kwestii od samych podstaw. Com2uS jest firmą, która wypuściła kilka gier mobilnych. Summoners War nie jest chyba ani pierwszą, ani na pewno już nie jest ostatnią grą. Sama koreańska kompania ma kilka produktów wypuszczonych na urządzenia mobilne i na wszystkich nich daje możliwość kupowania waluty premium, no i wzmacniania swojego konta przy pomocy właśnie dolarów, czy tam eurosów, czy tam jakiejś innej waluty. Dobra, jest to firma, która wypuściła nam produkt o nazwie Summoners War, który jest grą free to play, dostępną na urządzenia mobilne, w którą, jak wiecie, summonujemy sobie, walczymy z innymi przywoływaczami i tak dalej, i tak dalej. Gra jest fajna, wszyscy się dobrze bawią i jest za darmo. No właśnie. Każdy deweloper, niezależnie od tego, jaki projekt wypuszcza, czy to jest latarka do telefonu, czy to jest zdalnie sterowany pilot do pralki, Albo jakiś tam do obsługi map coś, jakiś główny, no nieważne, w każdym razie każdy deweloper, który wypuszcza, każde studio deweloperskie, które wypuszcza jakiś produkt, jakąś aplikację, musi się liczyć z tym, że powinno brać za nią odpowiedzialność od momentu, kiedy ona trafia za rynek i ma szansę generować przychód, do momentu, kiedy z tego rynku zejdzie. I to tyczy się też Com2uS, a niestety oni tej odpowiedzialności tak nie do końca chcą brać. Znacie taką firmę jak Niantic? To jest inny koreański wydawca gier na urządzenia przenośne, który był odpowiedzialny w roku 1994 za powstanie Pokémon Blue, zdaje się, albo czegoś takiego, a potem wydał Pokémon Go, popularną grę, która zalała cały świat. Wszyscy, którzy słyszeli o Pokémon, chcieli przynajmniej zobaczyć, jak to działa i mieć jakikolwiek z tym kontakt, połapać sobie Pokémony na ulicy. Miał być to przełomowy produkt na podstawie Ingressa, który wprowadzał rozgrywkę na nowe, niezbadane dotąd tory. Można iść sobie po ulicy, po świecie, po wszechświecie i zbierać Pokémony w każdym miejscu, gdzie GPS nam na to pozwala. Był to produkt free to play, który miał oczywiście swój cash shop, czyli coś takiego jak Summoners War, gdzie gracze dostali coś niegotowego, nieprzygotowanego na to, że będzie tylu graczy i nie był to doskonały produkt, ponieważ bardzo szybko ujawniły się i uwidoczniły się różnego rodzaju bugi. Gracze byli bardzo, bardzo niezadowoleni z tego faktu. Zwłaszcza, że komunikacja z deweloperami była jednostronna. Gracze pisali do nich na Twitterze, na różnych kanałach komunikacji: Niantic, dlaczego tak jest, że gra nie działa tak jak należy, tak jak miała działać? A Niantic nie milczał, nie odpowiedział nic. Tweetów było miliony, jeśli nie setki milionów nawet. Wiem, bo sam w tym uczestniczyłem, sam pisałem do nich, ponieważ byłem niezadowolony, że serwery padają. Był nawet taki dowcip, że hurra, serwery stoją 24 godziny. Na Reddicie było masa memów z tym związana, ponieważ deweloper, który wypuścił produkt, za który dawał możliwość płacenia graczom, żeby uzyskać coś tam, no nie wywiązał się do końca z tego, co miał im zaoferować w zamian za tą opłatę. To była gra free to play, podobnie jak Summoners War i podobnie deweloperzy nie do końca chcą współpracować z graczami, nie do końca chcą słuchać graczy i nie do końca chcą brać odpowiedzialność za swój produkt. Zatem, jeśli płaciłbym Com2uS za zabawę hazardową właściwie w summonowanie, czy tam kupowanie refili, czy kupowanie paczek z Devilmonami, bez Devilmonów i tak dalej, płaciłbym dosyć nieodpowiedzialnej firmie, dla której wygodną sytuacją jest to, Że wszystko jest tak, jak jest, gracze płacą, ona ma naprawdę bardzo duże przychody dzienne czy tam miesięczne, a jednocześnie nic się nie zmienia w tym właściwym kierunku, żeby firma chciała ratować swój produkt, ponieważ on generuje przychód, rozumiecie? Jeśli będę płacił Com2uS, jeśli wy płacicie Com2uS, to jest tak naprawdę jakbyście klepali po główce dewelopera i mówili mu: spoko stary, zajebista giera, nie mam żadnych zastrzeżeń. No a przecież zastrzeżeń jest dosyć dużo. No weźmy chociaż na widelec takie przykłady jak niesprawny system czatu. No, <laughs> nie działa jak należy, nie oszukujmy się. To, że dodali nowe prywatne wiadomości, to jeszcze nie znaczy, że nie ma disconnectów, nie znaczy, że brakuje moderatorów i tak dalej. Nowy content jest dodawany tak naprawdę raz na jakieś pół roku, coś takiego, no bo zobaczmy sobie, jakie są przerwy. Teraz wprowadzili Rifty, wcześniej wprowadzili Rift of World, ten z tym bossem, ale to było w zeszłym roku. Rok wcześniej wprowadzili Necropolis. Rozumiecie, jakim tempem ta gra się rozwija? Mamy jakieś kilkumiesięczne interwały, zanim dojdzie nowy content do tego. Chociaż gracze dużo sugerują i pomagają twórcom. Kiedyś napisałem posta na forum, oficjalnym forum Com2uS, gdzie zaproponowałem, żeby TOA dla urozmaicenia i dlatego, żeby nie było tak powtarzalne, tak nudne i tak łatwe, było tworzone przez graczy. Rozumiecie to? Każdy gracz mógłby zaprojektować jedno piętro, czy tam ileś tam pięter na TOA, wrzucić je do zbiorowego tematu albo wysyłać jakimś tam metodą zgłoszeń. No i oni by mieli masę, ale to po prostu masę, tysiące gotowych projektów pięter, które mogliby sobie wybrać, powiedzieć, kurde, to jest dobry pomysł, może wsadzimy coś takiego, będzie... To była moja sugestia sprzed roku, zdaje się, i właściwie spotkała się z fajną odpowiedzią ze strony innych użytkowników forum i z oczywiście zerową odpowiedzią ze strony Com2uS, ponieważ Com2uS nigdy mi nie odpowiedziało. Kolejna właśnie rzecz, którą chcę poruszyć, dlaczego to nie jest odpowiedzialny deweloper. No kurde, spróbujcie się z nimi skontaktować. Jeśli jakimś cudem nie odpowie wam bot, tylko żywy człowiek, nie wiem, czy to się zdarza, ale chyba się zdarza, to dostaniecie odpowiedź, która jest w zasadzie dzięki, że jesteś z nami, weźmiemy pod uwagę to, co do nas napisałeś. No bo dobra, słuchajcie, spróbujcie im napisać Com2uS, pierdolcie się, wasza gra jest strasznie taka a taka, nie chcę być z wami nic wspólnego, w dupie mam was wszystkich i tak taką wiązankę puśćcie. Co oni wam odpowiedzą? Dzięki, że jesteś z nami i byłeś z nami przez tak długi czas. Mamy nadzieję, że... i tak dalej. To jest komunikacja z firmą, od której macie potencjalnie kupić coś w postaci wirtualnej waluty w grze. W dupie was mają jako klienta. No, te przykłady można mnożyć. Dajmy na przykład kolejną rzecz, czyli dodawanie nowych postaci do świata Summoners War.
Oni sobie strzelili w stopę, rozszerzając swoje uniwersum o postaci, które nigdy nie powinny mieć ze sobą nic wspólnego. Ten lore jest śmieszny, ten lore nie działa, tego lore'a w ogóle nie ma. Tam nie ma spójnego świata, bo przecież możecie sobie grać bogiem egipskim, bogiem greckim, jednocześnie obok będzie biegał pirat z Karaibów, a tutaj przyleci jakiś biały Inugami, który jest odpowiednikiem jednego z shintoistycznych duchów z Japonii prosto. No tak to wygląda. Tak? No i nie dodają nowych postaci. Przecież ostatnie postaci, które wprowadzili, to były Fairy Kingi, które były już ohoho, prawie rok temu. Tak mi się coś... No nie, przesadziłem. Ale wiele, wiele miesięcy temu. Nie ma nowego kontentu z tym związanego. Kolejna rzecz, na której nie dają sobie rady eventy. Fajnie, że deweloper, który daje MMORPG, tworzy eventy. To się zgadza. Nie zgadza się natomiast jakość tych eventów, no bo zobaczcie sobie, co tu się dzieje. Co drugi event jest identyczny z tym, który był poprzednio co jakiś czas. One się pojawiają cyklicznie i się naprawdę niedużo różnią. Mają nową szatę graficzną, inną nazwę. Zasady są identyczne. Teraz wchodzi od za kilka dni jakiś nowy event, który będzie troszeczkę inny niż poprzedni, ale mniej więcej chodzi o to samo w nim. A wy chcecie za to płacić, bo po prostu. No bo to się wszystko właściwie sprowadza do tego, że nie tylko kupujemy coś, co ma nam dać jakąś przyjemność, ale także płacimy im jako twórcom za ich produkt, który no jest jaki jest, po prostu. No i zanim ktoś przyjdzie i powie, no ale przecież to jest gra free to play. Czego ty się spodziewasz? No, jest masa gier free to play. Zobaczmy na przykład Hearthstone. Świetna gra karciana od Blizzarda, w której można płacić i w której ja też troszeczkę pieniędzy zostawiłem. Ale tam, pomimo tego, że płacąc otrzymujemy znowu starcie z RNG, to i tak deweloperzy dbają o graczy, mają cały czas kontakt z graczami. To tam nie ma nic do zarzucenia właściwie. Inna gra na urządzenia mobilne, którą ostatnio ogrywam i z której zrobię osobny materiał, czyli Star Wars Galaxy of Heroes. Pomimo, że gra nie jest pozbawiona wad, pomimo tego, że walutę, którą się kupuje, no daje relatywnie mniej niż to, co możemy otrzymać od Com2uS, to kontakt deweloperów, a właściwie jednego działu deweloperskiego z graczami jest niesamowity. Są częste posty na forum, które można komentować, na które oni odpisują. To jest coś niesamowitego, że deweloperzy chcą rozmawiać z graczami, mimo tego, że jest ich tak dużo. Com2uS tego nie robi. Wymieniłem dwa produkty free-to-play, które robią to lepiej i w których sensowniej zostawić pieniądze, jeśli chcecie docenić samych twórców. No i już konkludując, kiedyś mówiłem, że gdybym miał pieniądze, to bym pewnie kupował sobie coś w Summoners War, ale potem się poważnie nad tym zastanowiłem, czy to jest rzeczywiście gra i czy to jest rzeczywiście firma, która jest warta tego, żeby otrzymać moje ciężko zarobione pieniądze.
To już tyle na dzisiaj. Na pewno wrócę w kolejnych nagraniach. Chciałbym, żebyście napisali mi w komentarzach, jak Wam się podoba taki vlogowy format, czy chcielibyście go zobaczyć częściej. Oczywiście pojawią się też nagrania z Guild War. Nie będą one regularnie się pojawiać, będą się pojawiać wtedy, kiedy będę miał czas je nagrywać. Ja Wam dziękuję bardzo serdecznie i zapraszam do oglądania moich kolejnych filmów. Cześć!
That's all, folks.